Dobra, halo, halo, dzień dobry, bardzo serdecznie witam was w kolejnym odcinku Red Hell's Highway. To odcinek nagrałem jest zaraz po poprzednim. Bo nie, bo ja sobie odcinki trwały właśnie właśnie śmiga, niektóre odcinka akurat to wypadł. Trwa po prawie pół godziny lub dłużej.
Jasne, ruchy! Dawać tam bazukę!
Dużo osób, no to są... Czekać, kurde, nie ma dobra. Dobra, potrzebowałem bazukę z przed nami to.
Pole ostrzału na K!
Na K M!
Strzelec zabity!
Dobrze. Tylko traf jeden, traf jeden K M i drugi też traf. Będzie się trafić akurat.
Czas! Ogień zaporowy na ten M G!
Trafił? Trafił, dobra, teraz będzie też. Dalej jest strzel, ten wal jeszcze.
Jasper!
To wal.
Cały ogień na ten M G!
Nie trafiamy, musimy, musimy to musimy. Będę się doprotew to. Ja mu drogę, ja mu tutaj drogę czyszczę, ekipie. A, a, a jak?
Jazz! Do przodu! Szybko!
A tak, bo.
Czas! Atakować K M!
To masz linię prostą, poczekaj, tylko się wychyl. A, dobra, dobra.
Mniej gadania, więcej ładowania!
A szukanie tak.
Orion! Przywalcie im! Sam! Ogień ciągły! Osłaniaj mnie! Ładuję!
Dobra, daj znać, jak ci się skończy!
Rozwalić!
Rozwalić, prosty rozkaz. Lubię cię, Baker. Rozwalić! Teraz pistolet.
Jasper! Rozwalcie tę osłonę!
No mówię, nie może. God. God damn it, fuck you.
Kryć się!
Boom, boom, śmieciu, wypierdala, no ju.
Do szeregu!
To wskażę w przodu jeszcze. Okej, wchodzimy teraz na, na czysty teren, na czysty teren. Czyli ty
Jazz! Tam macie być!
Szybciej! Mamy dwa K M!
Uważaj!
Idź pierwszy.
Przywalcie w ten M G!
A teraz drugi K M! Tego nie dosięgniesz, to...
Czas! Tam idźcie!
Ora, to się, to się rzecz, według mnie szybka zmiana yy, naciskania Q! Okej, nikt nie trafi.
Nie przestawajcie!
Że... Na chwilę. Um, Okej, wróciłem, bo tak szybko sobie po picie skoczyć. Bo kilka sekund po się, będę pauzę. Okej, okay, wywaliło, okej, zniszczyliśmy ciało.
Strzelać! Wyszły mi naboje!
Okej.
Ładuję! Pilnuję cię!
Okay. To wy, to wy, to chłopaki, to ja lecę już.
Wycelowane!
Dobrze? Znalazłem. Uuu, jaki piękny headshot! Dobra, lecimy dalej.
Tak.
Zbiórka przy mnie!
To jeszcze nie da... O, jeszcze kolejny K M, jeszcze widzę. Ja pier...
Rozstaw się tutaj.
Fajnie, on tu tak, on tak, on tak, tak, tak spokojnie rozstaw się tutaj. Baker, kurwa, zastanawiam się tak!
Jasper! Tędy!
Z K M jest. Okej, przenieśli K M, dobrze.
Lepiej zamknij i obejdź. Orion! Ruchy, ruchy, ruchy!
Baker, ty farciarzu!
Ja jestem fartem, po prostu człowiekiem! Jestem człowiekiem farta.
Stoimy w miejscu do cholery!
No to im dowaliłem! Jazz! Tak właśnie!
Masz osłonę!
W nich!
Chyba o ciebie dba!
E, ko, pad, e, jazz. Dobra, chłopaki.
Czas! Piorunem! W tamto miejsce! Celować w ten osad!
Otworzyć ogień! Widzę jeszcze trzech!
Chłopaki, do mnie!
Mam coś osiem minut odcinka, to, to, to dobrze, jak mam osiem minut odcinka. Będzie nagram długo, później odcinek trwał około dwadzieścia kilka minut. Po prostu będę uploadował po... Nie będę jakiś trafił na kanał lub jutro. Tak tu...
Jasper!
Ja będę wchodził gdzie chcę, Korion.
Tam!
Fuck, wyszłem kurwa granaty.
Orion! Naprzód!
Dawson, przestań powtarzać, bo mi to lekko irytuje się.
Czas! Ogień zaporowy!
Dobra, chłopaki, ja, ja... Ale to jaki ma klucz poprzedniej części? Pie, e, jedną, oczywiście przyciska, drugą bierz szlanki, ale to po mojemu. Czyli... Do it yourself! Do it yourself! D D Y A, do it yourself! Tak. Tak, do it yourself. To, to moje tak, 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 tak. Always do it yourself. No nie. O, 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 ten target spotkać się z takim. Taki pełnoprawny ostatni.
Do przodu! Szybko!
Patrz jak się będzie no przy, przy,
Już tylko dwóch!
W ogóle w, w tej części nie...
Jazz! Zdejmijcie ich!
Ale powiem, powiem, powiem to wam w następnym odcinku. Jeszcze ci nagram.
Jazda!
No, szwaby, dajcie sobie spokój! Jesteście ze mną!
Koreon ze mną, już na wczoraj.
Tam idźcie!
O kurde. Zabiliśmy Jaspera, czyli mam, nie ma, po, jest, mamy po pozycję.
Został tylko jeden!
Honor! Nie przestawajcie strzelać! Strzelać!
Czyli chłopaki.
Do mnie! Gazem!
No bo słuchajcie, strzelajcie wam kurde, nie.
Honor! Głowa w dół i wio!
Tak, chcę, bo mnie wnerwiasz.
Więcej szkopów! Nie powiem, żeby to było bezpieczne miejsce!
Bo jest, wiesz.
Schowaj się!
A dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Honor! Do szeregu! Ścieśnić formację! Zostańcie ze mną!
I wychodzimy na końcówkę misji. O, wiecie. I zrobić most, a to nie koniec jeszcze. On, on tylko patrzy, gdzie biegnie Red. On tylko patrzy, gdzie jest Red. I, i patrzy. I, i dwóch. Oberwał ktoś. Drugiej drużyny. Jest.
Przy moście naliczyłem piętnastu albo szesnastu i osiemdziesiątkę ósemkę na kołach. Singh nie mówił, że może się przemieszczać. Nie wiem, kiedy pułkownik pojawi się z pięćset szóstym.
Sądzę, że z dwoma drużynami damy radę ostrzeliwać ich, aż on dotrze. Na trzy!
Trzy!
<laughs> Dobre, trzy na trzy. Raz, dwa, trzy. Mocno nie pójdziemy. Baker. Wiem, że jesteś nieśmiertelny.
Częściej leżysz na plecach niż siostra.
<laughs>
Wal się, Red!
Jasna cholera! Przedostań się przez rzekę, zdejmij osiemdziesiątkę ósemkę i zabezpiecz teren! Parker, połącz się z kapitanem Wilderem i powiedz mu, że trzydziesty korpus nie przejdzie przez ten syf, jeśli armia nie przyśle mostu pontonowego.
Na drugą stronę rzeki! Chowasz się w gruzach!
I tak do odcinka. Cześć, cześć, plecy, siostra Paddocka. <laughs> Czemu takie te gry są takie zajebiste, kurwa. <laughs> Gdy ty walczyłeś, leć na przykład jakiś siostra Paddocka, ja tam, ja tam karabina nie mam, sobie wziąłem oczywiście Garanda, bo lubię. I te okulary znowu.
A już idźcie teraz. Aktualna misja. Znaczy dwie misje. No to tak, to, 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 tak nie tak, bo to jest, to jest jednak...
Jasper! Celować M G czterdzieści dwa!
Ta gra ma jeden z lepszych polskich dubbingów. Potem... Ale nie obrażam Wieśka, oczywiście, Wiedźmin to, to ma najlepszy dubbing na świecie.
Mamy załadowane!
Dlaczego mam osiemdziesiąt osiem, czy ona kocha wręcz tam strzelać? No nie mówię, ona nie śmiesznie. Powiedział, że osiemdziesiąt osiem, to teraz to ja zrozumiałem. Powiedział Sing? Powiedział, trochę pamiętam, mam bardziej przyjebany niż to teraz. A nie, kurde. O, sam generał! Po co generał się żyje, stary? Wiem go. Patrzcie. Generał is dead! osiemdziesiąt osiem, tak samo. Poddajcie się już, kurde.
Chodźcie tu!
Kto zginął? Dawson, dobrze. Nie, nie dobrze, bo lub... Nie.
A jak dostaniecie się z powrotem?
Co powiedział? Nie wiem. Wciąż w uszach mi dzwoni.
Jak do cholery wrócicie przez tę rzekę?
Teraz wyraźnie słyszałem rzepę. Może jest pijany. Przepłyniemy przez rzepę z powrotem!
Dobra.
<laughs> Przepłyniemy przez rzepę z powrotem. Dobra. Aż mi lampka spada. Nie, bo lampka tak nie muszę coś. O, oczywiście chcę.
Tutaj!
Kevin, to mu kaczynka się puszczę.
Jest jedna osoba.
Nic ci nie jest?
Ale...
Stary, co z tobą? Potrzebujesz lekarza?
Nie, nie oberwałem ani nic takiego.
No to co z tobą?
Kim jesteś?
Tropicielem z pięćset drugiego, bękartem bogatego Anglika i żebrzącej biedaczki. Hm, co wolisz? Jak się nazywasz?
Kevin.
Powiedz, Kevin, wierzysz w przeznaczenie? Że jest coś, co każdy z nas w tym życiu powinien zrobić, zanim umrze?
Ty masz takie jedno.
Leggett, nigdy nikomu nie powtarzaj tego, co mi właśnie powiedziałeś.
Czemu?
Bo cię zabiją.
Mogę zdradzić ci tajemnicę?
To jest końcówka Drogi do Wroga trzydzieści. Tak, bo tam się kończyła w karym tam. Ale... Dobra. Okej, tu mam trzynaście minut, ja się nam podoba, dlaczego łapkę w górę, komentarz, subskrypcję się zagram. Tylko co, na razie, cześć pompa.